Okej, wyciszyliśmy się, uspokoiliśmy się. I teraz nad, słuchajcie, tak nad głową, no będziemy się oczyszczać. Czyli słuchajcie, jakąś taką substancję <laughs> wpuścimy w siebie, wiecie, jak się, jak się W C myje, to się domestos bierze, do zlewu jeszcze coś tam. Jak my, to też czymś tam się zawsze szorujemy, nie? No to my wyobraźmy sobie nad głową taką, ale my będziemy działać na trzech poziomach ciała, to zawsze z ciała trzeba coś chorego usunąć. Umysłu, te wszystkie twory, co tam umysł produkuje. I taki po-, pośrednie między ciałem a umysłem, czyli na poziomie energii. Od razu po całości nie będziemy się rozdrabniać. I wyobrażamy sobie nad głową taką kulę, słuchajcie, a tam w środku taki, taki domestos tylko dla ludzi, <laughs> słuchajcie. Jak on wpada, to niszczy wszystko złe po drodze, zabiera zarazki i, i do Wisły z powrotem rozcieńczony. Tak, słuchajcie, on nam tutaj wchodzi przez czubek głowy, rozchodzi się po ciele. To wszystko wizualizujemy oczywiście i możemy sobie zwizualizować, że wszystkimi otworami ciała, porami to złe wychodzi, słuchajcie. Z nas, obojętnie, czy to są bóle fizyczne, mentalne, energetyczne, to sobie usuwa. Możecie też sobie wyobrazić, że nie wiem, kroplówka wisi nad wami w szpitalu i też tam jest taka fajna substancja, która w was jest wlewana i oczyszcza wszystko. Wypływa wraz z tą substancją. Jak wolicie. Wizualizuję sobie taką kulę z taką uzdrawiającą energią nade mną. Rozmiar nieważny, jaki się pojawi, taki będzie. Raz może być większa, raz mniejsza. I tak pływa przez czubek głowy ta energia z tej kuli.
tej substancji oczyszczającej. I tak, słuchajcie, kanałami się rozprowadza po organizmie. A kto sobie kroplówkę wyobraża, to może tak wyobrazić sobie, że żyłami po organizmie się rozprowadza do każdej komórki. I słuchajcie, jeżeli mamy jakieś bóle, jakiekolwiek, czy fizyczne, czy mentalne, dociera, rozpuszcza i wypłukuje w formie takiej, ta substancja, która wpływa, jest taka czyszcząca, uzdrawiająca, a to, co wypływa, słuchajcie, takie szare, brudne, smoliste czasami z nas. I tak, słuchajcie, nie żałujemy sobie do wpół do. Taki proces, taki detoks na każdym poziomie. Nie spieszmy się, zidentyfikujmy te nasze bóle, te chore miejsca, czy to mentalne, czy fizyczne, czy energetyczne. I powolutku niech to się rozpuszcza i wychodzi z nas. Nieraz coś tak siedzi opornie, dajemy sobie czas. My mamy ogromny potencjał samouzdrawiający, ale wmówili w nas, że tylko tabletki. Najlepiej iść drogą środka, trochę tego, trochę tego.
Z początku możemy być tacy, słuchajcie, brudni, ciemni, nieprzezroczyści, bez światła, ale z czasem ta substancja taka świetlista, oczyszczająca robi swoje, ale powolutku. Nie spieszymy się. Identyfikujcie najpierw te największe zatory, co tam w was siedzą, zagnieździły się i tak najpierw je rozpuśćcie. I niech to wyłazi z nas i sobie odpłynie.
I wiecie, mamy taką potężną moc jogiczną. Tam nie ma zmiłuj, co tylko potraktujemy tą naszą magiczną substancją uzdrawiającą, to się tam rozpuszcza, nic nie zostaje. Chciałoby, a się rozpuszcza i wypływa. Tu już nie rozkminiamy tych problemów, tych bolączek, tych bóli. To się dzieje. Wyłazi z nas. Jeżeli to praktykujecie, to potem możecie mieć takie sny, że z was wychodzą takie nieczyste substancje, różne robale, dziwne stworzenia nie z tego świata. Nie przejmujemy się tym, to jest oznaka, że zdrowiejemy.
Cały czas taki oczyszczający przepływ z tej kuli energii nad nami wpływa taka jasna, świetlista, uzdrawiająca energia i wypłukuje te złogi. I wychodzą z nas. Już to ciało powinno mieć więcej tych miejsc świetlistych, jasnych, czystych, zdrowych.
I rozpuszczają się też nasze strachy, złe emocje. Strach zawsze jest, wynika z niewiedzy. Więc nie dopuszczamy, blokujemy wiedzę. Wiedza, czyli wiemy, jak jest. Nie jak chcielibyśmy, ale wiemy, jak jest.
No i teraz słuchajcie, kto jeszcze tam wszystkiego nie wyczyścił, to niech sobie czyści, czyści. A kto już tak widzi te fajne ciałko energetyczne, fizyczne, mentalne, zdrowsze, jaśniejsze, to już słuchajcie, tak się możemy trochę porozkoszować nim, zadowolić. Niech nas zadowoli. Słuchajcie, musimy zadbać o siebie. Kto o nas zadba, jak nie my? Jak tak nieraz, słuchajcie, latem po całym dniu człowiek spocony po jakichś zawodach, czy to z kijkami, czy biegowych, czy rowerowych, taki jest aż tutaj tak wszystko pozatykane, aż to ciało nie może oddychać, tak konieczność jest tego prysznica, jak tak sobie weźmie prysznic, potem słuchajcie, jest taka ulga, jest takie zadowolenie, tak się człowiek rozkoszuje. To my też, słuchajcie, teraz zrobiliśmy sobie tak dobrze, oczyściliśmy się i tak porozkoszujmy się tym stanem. Jedzmy ten obiad, który ugotowaliśmy. I hodowaliśmy te złogi w sobie, teraz wywalone, o jak miło. Od razu lepiej.
Okej, słuchajcie, to jest dosyć prosta praktyka, ale bardzo skuteczna. Ja na szczęście ani nikt nie ma na te praktyki jakiegoś patentu. Można je używać dowolnie, jak już poznaliście sobie po godzinach. Medytować, samo się uzdrawiać w ten sposób. Słuchajcie, oczyściliśmy siebie, no to w drugiej części napełnimy czymś siebie fajnym i za pięć minutek się widzimy.